Alexander hat wirklich die Steine ins Meer geworfen.
I widzimy, jak dokładnie wypełniło się to proroctwo. Aleksander Wielki rzeczywiście te wszystkie kamienie i budulec wrzucił do morza, jak to było zapowiedziane.
Wir finden noch eine fünfte Prophezeiung.
I piąte proroctwo mówiło o tym, że Tyr nigdy nie miał być odbudowany. Już nigdy nie będziesz odbudowany, gdyż ja, Pan, to powiedziałem. dwadzieścia sześć, czternaście.
Auch das hat sich erfüllt. Bis heute wurde die Stadt nicht wieder aufgebaut.
I to też się wypełniło, bo do dzisiaj to miasto nie zostało odbudowane.
Sie ist völlig vom Erdboden verschwunden.
Ono zupełnie zniknęło z powierzchni ziemi.
Und es gibt noch eine sechste Prophezeiung.
I jest to także szóste proroctwo. Wszelki ślad po Tyrze ma zniknąć.
Ja, und
Ezekiel dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden. I ciebie już nie będzie, będą cię szukać, lecz już cię nie znajdą, mówi Wszechmocny Pan.
Archäologen haben nach Einzelheiten dieser Stadt gesucht und gegraben,
Archeolodzy szukali tego miasta w wykopaliskach,
aber sie haben nichts gefunden.
ale już nic nie znaleźli.
Alle sechs prophetischen Aussagen haben sich genau so erfüllt, wie sie geschrieben stehen.
Popatrzcie, te wszystkie sześć wypowiedzi dokładnie się wypełniły w biegu czasu.
Wir sehen also, die prophetischen Aussagen sind sehr präzise angegeben,
A więc widzimy, że te proroctwa były wypowiedziane w sposób bardzo precyzyjny.
sodass also diese Aussage, dass das undeutlich geschrieben steht, gar nicht stimmt.
A więc to, co mówią krytycy, że te proroctwa są nieprecyzyjne, nie zgadza się, bo tu widzieliśmy, jak bardzo precyzyjne były i dokładne te proroctwa, jak bardzo dokładnie się wypełniły.
Und jetzt wollen wir sehen, ob das möglich ist, dass sich die Prophezeiungen äh, zufällig erfüllen können.
A teraz chcemy zobaczyć, czy jest możliwe to, że te wszystkie proroctwa wypełniły się w sposób przypadkowy.
Die Polen sind gute Mathematiker
W Polsce są dobrzy matematycy,
und so wollen wir ein wenig Mathematik heute Nachmittag machen.
dlatego teraz znowu chcemy wykorzystać matematykę.
Wir nehmen einmal an, für unsere mathematische Berechnung, dass die Wahrscheinlichkeit für eine Prophezeiung fünfzig fünfzig ist.
Przyjmij, przyjmijmy, że dla wszystkich proroctw podstawowy rozkład prawdopodobieństwa to pięćdziesiąt procent. Pół na pół.
Das ist eine sehr, sehr hohe Wahrscheinlichkeit.
To jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo.
Wir nehmen also zum Beispiel an, dass das goldene Tor zugemauert wird, wird die Wahrscheinlichkeit beträgt fünfzig Prozent.
No i przyjmijmy, że, że ta wypowiedź, że Złota Brama zostanie zamurowana, to pięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa.
Aus mathematischer Sicht ist es eine eine sehr hohe Wahrscheinlichkeit.
Z punktu widzenia matematyki to jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo.
In Wirklichkeit wäre eine solche Wahrscheinlichkeit eins zu einer Million oder eins zu einer Milliarde oder noch kleiner.
W rzeczywistości było to, byłoby to jeden do miliona albo do jednego miliarda.
Aber wir rechnen mit einem sehr großen Wert, dann liegen wir auf der sicheren Seite.
Ale będziemy liczyli właśnie w inny sposób, w takim wyższym wskaźniku, pięćdziesiąt procent.
Und jetzt fangen wir an zu rechnen.
I rozpoczynamy liczenie.
Nehmen wir einmal an, in der ganzen Bibel gäbe es nur eine einzige Prophezeiung.
Załóżmy, że w całej Biblii jest tylko, znajdujemy tylko jedno proroctwo.
Dann wäre die Wahrscheinlichkeit für die Erfüllung nach unserem Modell wie groß?
I, i, i według naszego modelu, jaka jest skala prawdopodobieństwa?
fünfzig Prozent oder null Komma fünf.
Oczywiście pięćdziesiąt procent. zero przecinek pięć.
Jetzt nehmen wir einmal an, es gäbe in der ganzen Bibel zwei Prophezeiungen.
Ale załóżmy, że są w całej Biblii tylko dwa proroctwa.
Dann müssen wir nach den Regeln der Mathematik rechnen null Komma fünf mal null Komma fünf.
To według reguł matematycznych to jest zero przecinek pięć do kwadratu.
Das sind null Komma zwei.
To się równa zero przecinek dwadzieścia pięć.
Wenn es drei Prophezeiungen gäbe, müssten wir rechnen null Komma fünf.
Ale jeżeli byłyby trzy proroctwa, to liczymy zero przecinek pięć do potęgi trzeciej.
Und das sind null Komma eins zwei fünf.
I mamy wynik zero przecinek sto dwadzieścia pięć.
Wir sehen also, je mehr Prophezeiungen in der Bibel stehen,
I widzimy, im więcej odnajdujemy w Biblii proroctw,
umso kleiner wird die Wahrscheinlichkeit, dass sie sich alle erfüllen.
tym mniejsza jest skala prawdopodobieństwa, że one się mogły przypadkowo wypełnić.
In der Bibel stehen dreitausendzweihundertachtundsechzig.
Ale w Biblii, jak powiedzieliśmy, odnajdujemy trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem proroctw.
Jetzt müssen wir rechnen, null Komma fünf mal null Komma fünf mal null Komma fünf mal null Komma fünf.
I teraz musielibyśmy liczyć zero przecinek pięć razy zero przecinek pięć razy zero przecinek pięć i tu jest potęga.
Und das, und das Ganze dreitausendzweihundertachtundsechzig Mal.
Potęga trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem.
Und was wir rausbekommen, ist eins Komma sieben mal zehn hoch minus neunhundertvierundachtzig.
Czyli tu jest teraz obliczenie jeden przecinek siedem razy dziesięć do potęgi dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
Das ist eine sehr kleine Zahl.
To jest bardzo mała liczba.
null,
zero
und dann kommen neunhundertdreiundachtzig Nullen.
i potem dziewięćset osiemdziesiąt trzy zer i potem na końcu zero zero siedemnaście.
Und dann, das heißt, wir fangen hier in dieser Kirche unten in der Ecke an und da schreiben wir eine Null hin
To to znaczy, że my moglibyśmy rozpocząć tutaj e, pisanie e, tych zer od tej ściany
und machen in der Ecke auch noch ein Komma.
i tam zro-, zrobimy przecinek.
Und dann schreiben wir hier ganz in die Kirche rum überall Nullen.
I tu cały kościół, przez cały kościół będziemy pisali zero, zero, zero.
Und wenn wir hinten wieder angekommen sind,
I kiedy dojdziemy do końca,
dann haben wir neunhundertdreiundachtzig Nullen geschrieben.
to yy, na, napisaliśmy dziewięćset osiemdziesiąt trzy zer.
Kann man sich das, können wir uns das vorstellen?
Czy możecie sobie to wyobrazić?
Ich glaube, niemand von uns.
Ja myślę, że nikt z nas nie może, nie może sobie tego wyobrazić.
Aber diese Zahl, die müssen wir unbedingt verstanden haben.
Ale my musimy to zrozumieć jednak.
Heute darf keiner aus der Tür rausgehen, ohne dass er sagt, ich habe das nicht verstanden.
Nie może być tu nikogo, kto przejdzie przez te drzwi, który by powiedział, że tego nie zrozumiał.
Und darum müssen wir uns jetzt ein wenig anstrengen.
Dlatego wysilmy się troszeczkę teraz.
Aber wir werden das gut hinkriegen.
Ale my, my, my to zrobimy.
Ich werde das Ganze erklären anhand von Ameisen.
Ja to wam wyjaśnię na przykładzie mrówek.
Hier sehen wir auf diesem Bild fünf Ameisen.
Tu widzimy pięć mrówek.
Wir sehen vier schwarze
Cztery czarne mrówki, a jedna biała.
und eines rot.
Czerwona.
Und wir stellen uns vor, wir tun diese Ameisen in ein solches Glas hinein
I wyobraźcie sobie, że my bierzemy te mrówki i wkładamy do tego kubka.
und wir schütteln ordentlich
Wstrząsamy tym kubkiem
und dann werden die Augen verbunden
i wtedy zakrywamy nasze oczy opaską.
und dann greifen wir hinein,
I teraz próbujemy włożyć rękę i wyciągnąć tą jedną mrówkę.
nehmen eine Ameise und jetzt ist die Frage, wird die rot oder wird die weiß?
I teraz jest pytanie, jaka to będzie mrówka? Czarna czy czerwona?
Und die Frage ist jetzt, wie groß ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir gerade die eine rote bekommen?
I pytanie brzmi, jaka, jaka jest granica prawdopodobieństwa, że my akurat sięgając do kubka yy, chwycimy tą czerwoną?
Nun, das können wir ganz leicht ausrechnen. Das
Bardzo, bardzo łatwo to możemy obliczyć.
eins geteilt durch fünf.
Yy, jeden podzielone przez pięć.
eins geteilt durch fünf. Also äh, null Komma zwei
A więc jeden przecinek dwa czy albo dwadzieścia procent.
oder zwanzig Prozent.
zero przecinek dwadzieścia procent.
Haben wir alle verstanden? Wunderbar.
Czy zrozumieliśmy to wszystko?
Jetzt ist meine, jetzt habe ich folgende Frage.
Teraz mam następujące pytanie.
Wie viele Ameisen brauchen wir?
Ile my takich mrówek potrzebujemy?
Und äh, darunter mischen wir eine, eine rote dazu.
I, i jeśli po prostu pomieszamy tą czerwoną do tego
Und wir wollen durch Hineingreifen die eine rote finden.
i kiedy właśnie mielibyśmy te mrówki w kubku, chcielibyśmy tylko tą czerwoną wyłowić.
Und die Wahrscheinlichkeit soll übereinstimmen mit der Wahrscheinlichkeit, die wir ausgerechnet haben für die biblischen Prophezeiungen.
I właśnie ta skala prawdopodobieństwa będzie podobna do tego, co mówiliśmy o biblijnych proroctwach.
Natürlich müssen wir mehr Ameisen nehmen als fünf.
Oczywiście musielibyśmy więcej mrówek wziąć, aniżeli pięć.
Aber wie viel?
Ale ile?
Ich nehme vielleicht ein Wasserglas voll.
Na przykład biorę taki kubek.
Nun in einem